To, to nie jest tak, że, że to tylko ja, że ja tam jakiś wpływ na ten album oczywiście miałem, ale tej płyty nie byłoby, gdyby nie przede wszystkim wspaniali muzycy, a jeden z nich jest dzisiaj tutaj razem ze mną na tej scenie, to jest Paweł Pańta. Genialny kontrabasista, wspaniały przyjaciel i właściwie, e, cóż, e, członek mojego tria od już wielu, wielu, wielu lat. E, także Charlie Conrad, którego dzisiaj tu nie ma, ale również no przede wszystkim Randy Brecker, amerykańska gwiazda, trębacz jazzowy, e, Filharmonia Kaliska i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak jak już podkreślałem, płyta Night in Galicia jest takim polskim wkładem do rozwoju jazzu w Ameryce. <laughs> Nie bez przyczyny mówię, że polskim. Bo pierwsze pytanie, jakie padło do jakiegoś dziennikarzy zaraz z Polski, które pamiętam, to było oczywiście przy tych wielkich zachwytach i gratulacjach, to gdzie w Stanach nagrałem tę płytę, tak? Czy w Ameryce, w którym miejscu, czy w Los Angeles, czy w Nowym Jorku. Tak? Ja mówię nie, w Warszawie. Także <laughs> tak rzeczywiście było. Musiałem wyprostować pewne takie no, przyzwyczajenia, że w Polsce się nie da, tak, że tylko w tym Los Angeles można nagrać coś fajnego. Trzeba tam jechać, mieszkać dziesięć lat, najlepiej się tam urodzić. Ja mieszkam w Piotrkowie, Paweł mieszka w Warszawie, Marek Bołata, który jest z nami, mieszka w Krakowie. A jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za serdeczność, za, za tę chwilę naprawdę tej autentycznej radości. I cóż, wydawało mi się, że tylko w Biblii jest napisane, że góry można przenosić, ale okazuje się, że muzyka też ma taką właściwość, co ma też taką świadomość mojej jakiegoś skromnej obecności w takim miejscu jak Los Angeles, w tym dniu, gdzie zobaczyłem, że usłyszałem na własne uszy i oczy, że, że muzyka ma taką potęgę, potęgę po prostu wpływania przynajmniej na nasze emocje, pozytywne emocje, wspólnotowe emocje, oderwania się od, oderwania się od tego, czego wszyscy sobie nie życzymy, a co gdzieś tam nas spotyka, otacza. Myślę tu o polityce, która brutalnie wdziera się w nasze życie i często chce decydować za nas, co, co mamy robić. I być może muzyka jest takim jednym z niewielu elementów istotnych symptomów tego, że ludzie niekoniecznie muszą żyć po prostu tylko w szarości, w ciemności i w lęku. A tym bardziej ten koncert, który dzisiaj <laughs> przygotowaliśmy, będzie koncertem na tak i koncertem dla pań. Z okazji ósmego marca, Dnia Kobiet, przygotowaliśmy program właśnie, który będzie nawiązywał bezpośrednio do, do tej cudownej, tej pięknej części właśnie, której ciągle zazdrościmy bardzo wiele. Natomiast dzisiaj my jako trzej dżentelmeni będziemy starali się wyrazić nasz zachwyt i dobrą wolę w stosunku do wszystkich pań, a szczególnie tych, które są dzisiaj tutaj na sali. Dziękuję bardzo.